Klasyczna zupa krem pomidorowa ze świeżych pomidorów z dodatkiem ziół prowansalskich i bazylii. Składniki: 1 kg pomidorów, 1,5 łyżki oliwy, jedna cebula, dwa korzenie marchewki, jeden korzeń pietruszki, 3 ząbki czosnku, 400-500 ml bulionu jarzynowego, jedna łyżeczka ziół prowansalskich lub oregano, 1/2 łyżeczki słodkiej papryki, szczypta chili, kilka listków bazylii. Przygotowanie. W szerokim garnku na oliwę zeszklić pokrojoną w kostkę cebulę około 3 minut. Dodać przyciśnięte przez praskę ząbki czosnku i chwilę razem podsmażyć. Dodać korzeń pietruszki, 2 korzenie marchewki pokrojone w kostkę i gotować do miękkości. Następnie dodać przygotowane pomidory, doprawić solą oraz pieprzem, przykryć i gotować przez około 5 minut. Dodać zioła prowansalskie lub oregano, paprykę w proszku oraz chili. I to wszystko później zmiksować. Smacznego! Zapraszam do subskrypcji kanału.